Dzisiejsze słowo Pana Jezusa z Ewangelii o tym, że po śmierci człowiek może się znaleźć w więzieniu, z którego nie wyjdzie, dopóki nie odda ostatniego pieniążka, już ojcowie Kościoła odbierali jako pouczenie, że kiedy dojdziemy do kresu naszego życia tu na ziemi, kiedy odejdziemy z tego świata, może być nam potrzebne pośmiertne oczyszczenie, pośmiertna pokuta przygotowująca nas do życia wiecznego, przygotowująca do życia wiecznego tych przyjaciół Boga, którzy okazali się nie do końca czyści. Słowa o oddaniu długu aż do ostatniego pieniążka nie są jedynym słowem z Ewangelii, z którego Kościół wnioskuje o istnieniu czyśćca. Bardzo podobnie mówił Jezus w przypowieści o nielitościwym dłużniku. I uniesiony gniewem Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeśli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Wprawdzie dzień zaduszny będziemy mieli dopiero za tydzień, ale już teraz warto zmobilizować się do tego, żeby za naszych zmarłych modlić się więcej niż zazwyczaj. A ta modlitwa zawsze też będzie nas prowadziła do refleksji nad własnym życiem, abyśmy pomyśleli, że jesteśmy przyjaciółmi Boga zaproszonymi do życia wiecznego. Ale abyśmy także w momencie, kiedy przyjdzie czas na nas, okazali się czyści.